A gdybym mógł cofnąć czas, pewnie nic bym nie zmienił. Tyle lat chodzę sam po tej ziemi, z podziemi do gazet, telewizji, wiele wizji, wiele dróg, ja mam wiele wszystkich. Dobry Bóg sprawił, jestem tym typem. Zawsze chciałem mieć własną winylową płytę. Spać bandytem mikrofonu, bonus, sędź do moich ziomów. Idź do domu i weź komuś to opowiedz. Palcowiec, chłopie, słuchaj rapu, żeby po końcu dociec, bo to jest szczere. A ty rób to nie krótko, ale długo, bo to sport, jak vale tudo. Tak górale lubią, o tym te płyty mówią. Kiedy te płyty szumią, są życia ewidencją. Jestem eminencją, szarą na pół, styl pół na pół, pół na pół. Czas pędzi fest, chwilą dzień każdy jest. Życie to test, w którym liczy się każdy gest. Tylko ja i ten Mercedes-Benz. Jedziemy, P D G reprezentujemy. Czas pędzi fest, chwilą dzień każdy jest. Życie to test, w którym liczy się każdy gest. Tylko ty i ten Mercedes-Benz.
Jedziemy.
I ten Benz, Benz, Benz. Jesteś ze mną czy przeciwko mnie?
Się zastanów.
Do D G E, i tych pięknych pań, co pięknie gramy dla nich.
Do szemranych panów
Renomowani jak Armani, słów armii jak kondon ci pęk, a to ci pęk, jak gdyby kondon ci pęk, a to ci pęk. To ten dźwięk, co puka jak koka, a każdy mój punchline to knockout. Ja całe życie na blokach, living la vida loca. Nic dziwnego, że mam chropowaty wokal. Non stop zmieniam lokal, chyba pora osiąść. Zamienić na złotą osią, szybszy niż komputer, co ma w chuj giga. Biały but giga, parcie J T, the biga figa. Bóg jointa, bo tak zwalczam stres. Bo to to jest, wiesz, ej, czas pędzi fest, chwilą dzień każdy jest. Życie to test, w którym liczy się każdy gest. Tylko ty i ten Mercedes-Benz. Jedziemy, P D G reprezentujemy. Czas pędzi fest, chwilą dzień każdy jest. Życie to test, w którym liczy się każdy gest. Tylko ty i ten Benz, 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 i ten Benz, Benz, Benz. D J Sojna, D G E.
Brawo!
D J Sojna. Jedziemy, P D G reprezentujemy. Słuchajcie, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Fajnie, że możemy tutaj być, że zapraszacie oldschoolowych popierdolejców. Był Peja przed nami, jesteśmy my. Niewielu nas już zostało na tym kurwa West Padole, ale będziemy rozpierdalać, dopóki się da. Hip-hop, aleluja!
Aleluja!
Yes sir! Okej. Może coś... A, o, słyszę, wiem. Dobra, wiem, co chcę zrobić Sojna. Słuchajcie, mamy za dużo tego gówna, żeby tutaj napierdalać, bo jest zawsze ryzyko, że P K S nam spierdoli.